Siema wszystkim, Szuwar z tej strony. Moi drodzy, dzisiaj lecimy z vlogiem z artroskopii barku. No, operacji nie udało mi się nagrać, ponieważ byłem pod narkozą, ale coś tam nieco <laughs> wrzucimy, żeby się pośmiać. Coś tam dla Was yy, nagrałem. Tak jeszcze wygląda, muszę w tym łazić jeszcze tydzień. No i Wam pokażę, jak mnie podziurawili, bo to też myślę, że to jest dosyć yy, znaczące. Łapka po bicepsie mizerna. Teraz będzie prawa mizerna, ale widzicie różnicę? Tutaj taki stożek odstaje. No, coś tam będą piłować. Zobaczymy, jak to wszystko się rozejdzie. Forma siedzi. Musi siedzieć. Najdziwniejsze w tym zabiegu jest to, że muszę się ogolić pod pachą. Maszynkę dostałem i paszki opierdolimy. To też nie ma dużych. <laughs> Dziwne. I co my tu mamy z ubranka? Majtki? <laughs> Spójrzcie sobie. Jednorazowe. Ja bym się posrał, żeby było szybko do wymiany. Pantofelki, tak jak w szpitalach. I taki strój zakładamy od przodu jak kaftan bezpieczeństwa. No, przygotowania do zabiegu. Ząbki trzeba umyć, bo widziałem fajną pielęgniarkę. No i będę udawał trupa, może mi zrobi usta usta. Jest patent. Może w końcu pocałuję jakąś dupę. Spójrz na to. Sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy uważam za otwarty, plażowy. Myślicie, że coś wyrwę? Zajebiście. Już się na koju wyjebałem. Czekam, aż podepną mi kroplóweczkę. Pantalony też zajebiste. <laughs> Podepną mi kroplówkę. Dostanę już jakieś, jakąś narkozę. Środki znieczulające. No pięknie. Na to czekałem najbardziej. Najlepsze jest to, moi drodzy, w takich klinikach prywatnych oczywiście. Nie trzeba mieć maseczki. Mm, nie. Maseczka jest niepotrzebna.
Moi drodzy, jesteśmy już po zabiegu. Znieczulenie ogólne całego ciała. Jeszcze taki przytłumiony jestem. I oczywiście głodny. No ale nie mogę nic jeść. I tak chyba jakiegoś batonika wyciągnę. No co, dzisiaj jeszcze jestem w klinice. Dopiero jutro mnie wypisują. Także śpię. Budzę się, znowu śpię. Jakieś kroplóweczki. W sumie już się skończyła. Pamiętam tylko, że się przebudziłem i powiedziałem, że miałem napierdalać chcę środki przeciwbólowe. <laughs> No, tak wygląda bareczek.
Artroskopia, moi drodzy. Kiedyś miałem artroskopię stopy, więc to dosyć szybko się goiło. Po dziesięciu dniach już robiłem przysiady, jakieś tam delikatne ćwiczenia. No bark może troszeczkę dłużej to potrwa, ale jakieś cardio już na pewno będę robił, więc to moim zdaniem szybko się zagoi. I tu mamy tak, pierwsze jedzonko po operacji. No wiadomo, że tego nie zjem, bo nie wchodzi tak, jakbym chciał. No, ale coś tam podjeść trzeba. Surówka fajnie smakuje. To jest prywatna klinika. Wiadomo, w szpitalach takich rzeczy to nie ma. Spójrzcie, jak to wygląda. Raz, dwa, trzy szwy tylko. Bleh. Bark dosyć mocno napuchnięty, ale operacja się udała. Jestem mega zadowolony. Ruchomość jest w rękach. Także wszystko fajnie. Czas gojenia będzie szybszy chyba niż myślę. Na to liczę. Tu mamy śniadanko. Nieźle, jak na szpitalne warunki. Nawet w takich warunkach staram się dostarczyć białeczko, łosoś. Opierdolimy to.
I tak, moi drodzy, jestem już po operacji. Pozawijany, ubrany, wykąpany. Zapierdalamy do domku. To będzie ciężka przeprawa, ale mamy automacik, więc będę kierował tylko lewą ręką. Damy radę. Zobaczcie sobie, gdzie stanąłem. Oczywiście McDonald's leci. No ale chyba mogę, bo jestem inwalidą chwilowo. Zobaczcie, moi drodzy, jak to wyglądało. Tu są dwie szwy, tu jedna, z tyłu jeszcze jedna. Cztery szwy ogólnie. Wkręcili się tam w bark. Zrobili artroskopię, która polegała na rozwierceniu tych takich moich starych urazów. No i co? Ręka chodzi. Bark też chodzi. No wiadomo, że nie mogę obciążać. Kwestia sześciu tygodni i napierdzielam dalej. Tak, moi drodzy, pewnie się zastanawiacie, dlaczego sobie robiłem operację na ten bark. Jest kilka różnych powodów. Pierwszy z nich to jest biceps. Miałem zerwany biceps i okres gojenia się takiego bicepsu to jest około pół roku. Około pół roku, żeby nie czuć w ogóle bólu. Bark też około pół roku, ale już ruchomość i taka gotowość do ćwiczeń powinna już nastąpić po praktycznie już po miesiącu mogę już delikatnie zacząć napierdalać. Czyli biceps kończy się gojenie i kończy się gojenie barku. Takie nałożenie dwóch kontuzji naraz. Bark który od dwóch lat już promieniował, promieniował mi bardzo dosyć znacznie. Otóż jak leżałem na przykład na prawej stronie, na łóżku, gdzieś czułem, że ten bark po prostu promienieje, ten ból się nasila i nie mogłem w nocy spać. To jest stara kontuzja. Otóż przez ciężary, które dźwigałem tyle lat, a ćwiczę na siłowni, no z dwadzieścia lat się nazbieram, tak? Wszystkie stawy, one po prostu gdzieś tam uszkodzenia i jedno w drugą, one się wycierały, jedno w drugą nie wchodzą i po prostu zostały takie zrobione zwyrodnienia. Więc musieli się wbić z jednej strony, z drugiej, spiłować tam to wszystko, ładnie podrównać i wiadomo, ta chrząstka się tam ładnie zagoi, ta maść na nowo się tam wyprodukuje i wszystko powinno chodzić jak w zegareczku, nie powinno o siebie haczyć i w ogóle. Dlatego ten bark y, też zrobiłem. Otóż jak napierdzielałem bardzo dużo, to on mnie tak bolał, że nie szło wytrzymać. Ale teraz, jak jestem po kontuzji bicepsa i praktycznie zszedłem z ciężarów, tylko tam delikatnie M M A na trzydzieści procent, bo na tyle sobie mogłem pozwolić, delikatnie siłownia, ale też co robiłem, delikatnie bareczki, jakieś tam plecy, no i nogi mogłem dotyrać, co widzicie na, na filmach, także delikatnie coś tam robiłem, to kurwa, jakby ręką odjął ból z pomocy czarodziejskiej różdżki. Naprawdę nic mnie nie bolało i się zastanawiałem, czy robić sobie ten zabieg. Ale jeśli chcę uprawiać sport do czterdziestki i nawet ponad, bo ja całe życie będę napierdalał i to nie ulega wątpliwości, ponieważ już teraz się niesamowicie wkurwiam, bo nie mogę chodzić i ćwiczyć, a to jest y, priorytet u mnie w życiu. Nie wiem, dziwnie, to dla Was na pewno jest śmieszne, ale ja tak mam. Bez ćwiczeń źle się czuję. Jak ćwiczę i napierdzielam do pożygu, czuję się wtedy zajebiście, więc musiałem tą operację zrobić. No tutaj dodałem takiego vloga, jak wygląda mniej więcej operacja, jak wyglądał tam szpital i w ogóle. No wiadomo, że na zabieg nie szedłem z kamerką i nie nagrywałem, gdzie tam mnie kroją. Podpięli welflon, dwie strzykaweczki, gdzieś tam jakaś morfinka czy coś tam poszła, żeby mnie znieczulić. Podłożyli taki aparat tlenowy ze znieczuleniem, pięć wdechów i, i człowiek śpi. No i jak się obudziłem, to już mnie przywieźli z powrotem do sali, takiej poczekalni. Przywieźli mnie z powrotem, byłem na środkach przeciwbólowych. I pierwsze co wstałem, to pamiętam, że byłem taki głodny, że od razu musiałem zjeść. A tak mi się zżygać chciało, że ta pielęgniarka to była zdziwiona, że się nie pożygałem. Ja mówię, muszę to zjeść. No, bo byłem taki głodny. To tyle w temacie. No teraz te vlogi będą moje takie trochę jak z dupy, ponieważ nie będę mógł jakoś tak zajebiście ćwiczyć. Ale, ale byłem dzisiaj w sklepie wędkarskim i kupiłem sobie wędki. Będę jeździł sobie na ryby, bo będę teraz miał więcej czasu. Jestem na L cztery, więc postanowiłem sobie odświeżyć mój sport, czyli wędkarstwo.
Wędkarstwo jest sportem, czy nie jest? Bo w sumie nie wiem. Yy, pojeżdżę sobie na rybki, coś tam sobie połapię, także vlogi też ponagrywam. To może być śmieszne. <laughs> No i co? Zdrówka przede wszystkim życzę, no bo reszt, resztę sobie kupicie. Zdrowie jest najważniejsze. Jest zdrowie, czyli możecie iść do pracy. Nie ma zdrowia, nie pracujecie. A jak nie pracujecie, nie ma siana na wasze zachcianki. Proste jak jebanie, tak? Pozdrawiam, dzięki, że jeszcze, dzięki, że jesteście. Subik do góry, łapa. Kurwa, tu nie ma łapy. Sterydy potrzebne. Pozdro.